W tym odcinku samouczka pokażę Państwu, jak dodawać i edytować aktualności. Dzięki tej funkcji będziecie Państwo mogli umieszczać informacje dotyczące aktualnych wydarzeń z życia Waszego sołectwa. Jeżeli jesteśmy już zalogowani, klikamy na zakładkę Aktualności, która znajduje się po lewej stronie, tuż pod zakładką Wiadomości, właśnie tu. Po wejściu w zakładkę Aktualności ukazuje nam się po prawej stronie pasek z kategorią, tytułem, datą publikacji oraz od kiedy jest ona aktywna. Po prawej stronie widzimy Dodaj aktualności oraz zielony przycisk. Wchodzimy w napis Dodaj aktualność. Znajdujemy na naszym dysku obrazek, który chcemy umieścić. Może być to przykładowo plakat wydarzenia. Następnie najeżdżamy myszką na pole Kategoria i klikamy. Pojawia nam się migająca kreska, jest to kursor. Teraz możemy napisać tytuł kategorii. W moim przypadku będzie to Kultura. Przechodzimy do następnego pola, jakim jest tytuł. I podobnie jak wyżej wpisujemy tytuł naszej aktualności. W moim przypadku będzie to Festyn rodzinny. Następnie wchodzimy w opcję Widoczny od. Naciskając na to pole ukazuje nam się kalendarz, na którym zaznaczamy, od kiedy nasza aktualność ma być widoczna. Możemy nacisnąć przycisk po lewej stronie Od teraz. Wtedy automatycznie ustawi nam się aktualny czas lub zaznaczyć inną datę oraz godzinę, na przykład dzień następny od godziny 12. Gdy wybierzemy opcję, która nas interesuje, zatwierdzamy wciskając napis Gotowe. Kalendarz znika i ukazuje nam się data oraz godzina, od której aktualność będzie widoczna na profilu naszego sołectwa. Poniżej znajduje się edytor tekstu z ikonkami do edytowania. Zjeżdżamy myszką niżej i od razu pod szarym paskiem klikamy myszką w białe pole. Ukazuje nam się jasno-niebieski prostokąt oraz migający kursor. Już możemy wpisać tekst naszej aktualności. Jeżeli chcemy, aby nasza aktualność była widoczna, zaznaczamy to i przechodzimy dalej. Jeżeli nie zaznaczymy tej opcji, nasza aktualność nie będzie widoczna dla innych użytkowników portalu. Na koniec klikamy w przycisk Zapisz. Dziękuję za uwagę.